Klasyczny przykład polerowania lampy przez pseudofachowców, gdzie po miesiącu wygląda tak. Jak to było robione, pytam pana, a mówi, no wie pan, gąbka, pasta, zrobił, błyszczała się, piękna, ładna była. Słuchajcie, i, i tacy ludzie powodują to, że ludzie nie chcą polerować, nie chcą regenerować, nie chcą naprawiać kloszy, no bo wydał ten człowiek już trzy razy pieniądze na polerkę, a lampa wciąż wygląda tak. Równie dobrze mogłem zrobić, o, słuchajcie, o, zobacz, plakiem spryskać i zobacz, jak już zaczyna ładnie wyglądać. Rozumiecie to? To te pasty? Te, te woskowe pasty, jak to działa? Po prostu lampa jest nawoskowana, wypolerowana, ona się świeci, błyszczy, wygląda całkiem już przyzwoicie. Do pierwszego mycia ten wosk zaczyna później schodzić, schodzić i ta lampa z powrotem wygląda, jak wyglądała. Tak naprawdę polerka polega na zerwaniu, zerwaniu naprawdę monotonnej pracy, zerwaniu tej powłoki. I to zaczyna się papierami od dwieście czterdzieści, od trzysta dwadzieścia i dochodzi aż do dziesięciu tysięcy. Później dopiero można przelecieć jakąś tam pastą. Później nakłada się powłokę ochronną i to jest prawdziwa polerka. Ale nie robi się tego w pięć dziesięć minut, nie? Potrzebuje na to jakieś dwie godziny czasu, kosztuje sto złotych. Auto nie ma znaczenia jakie. A jak to będzie wyglądało, za chwileczkę to wam pokażę.